E, prosiłbym trenera o podsumowanie tego tygodnia e, pracy, który, który już z zespołem trener wykonał.
Dziękuję bardzo. Witam Państwa również oficjalnie już. Um, nie ulega wątpliwości, że poprzez to, że mieliśmy mecz piątkowy w Bielsku, zaczęliśmy w sumie nasz, nasz cykl treningowy od poniedziałku. Strasznie długi tydzień, bo wiemy, że mecz z Polonią jest też w poniedziałek, czyli właściwie jest to osiem dni. Długi tydzień, dlatego też między innymi po tym początkowej, na początku tygodnia pracy trochę bardziej wytężonej. Wczoraj mieliśmy dzień wolny, od dnia dzisiejszego praktycznie też codziennie zajęcia. Nie ulega wątpliwości, patrząc na czwartek z perspektywy dzisiejszego dnia, patrząc dalej na poniedziałek, jest to jednak jeszcze trochę czasu, żeby się do tego meczu przygotować. Nie ulega wątpliwości, że trochę wracając może do poprzedniego spotkania, gdzieś tam mieliśmy ogromny zawód, że ten mecz akurat tak się potoczył, jak się potoczył, że został, że został przegrany, ale tu akurat znając mnie, mogę tylko powiedzieć, że patrzymy tylko i wyłącznie już w przyszłość. Ten każdy następny mecz jest najważniejszy. Wiemy, że gramy z drużyną, która na dzień dzisiejszy nie prezentuje się na pewno tak, jakby sobie życzył tego właściciel. Szczególnie na pewno po wczorajszej porażce w Gdyni z Arką, która pokazała nam, że taką drużynę jak Polonia Warszawa też można pokonać. Ja liczę, jeżeli chodzi o ten mecz i moją drużynę, liczę na reakcję po spotkaniu z drużyną Bielska Białej. Liczę na stuprocentowe zaangażowanie, na wysoką koncentrację i na to, że pokażemy nasz y, jakiś taki wypracowany charakter, bo myślę, że tu warto będzie w tym meczu walczyć o każdą piłkę, y, robić wszystko, żeby y, ta drużyna Polonii nie rozwinęła tutaj swoich skrzydeł, a my wręcz przeciwnie, będziemy y, bardziej skuteczni niż to było w ostatnim czasie. Y, Powoli na pewno z tej drużyny schodzi ten taki zawód, który był po meczu z, z Bielskiem. Widzę już fajną, tutaj bym powiedział, dobre zaangażowanie, atmosferę i mam nadzieję, że zabierzemy to z sobą na, ten, na to poniedziałkowe spotkanie i z pełnym zaangażowaniem, pewnością siebie zagramy z drużyną Polonii. Dziękuję bardzo.
I proszę, proszę o pytania do trenera Pasieki.
Panie trenerze, już było powiedziane o meczu Arki z Polonią. Uważa pan, że Polonia przez tą przegraną z większym jeszcze zaangażowaniem przystąpi do Cracovii, czy też może będą przebici, czy też nie ma to znaczenia?
Na pewno Jacek Zieliński zagrał w tym spotkaniu wczorajszym w prawie optymalnym składzie. Oprócz Jeża, który zdaje się jeszcze jest, jest kontuzjowany, który do poniedziałku może też się wyleczyć. Właściwie grał to Grał ten najlepszy skład, który w tej chwili jest, czyli Jacek Zieliński potraktował to spotkanie bardzo prestiżowo, bardzo poważnie. Jaka będzie po tym meczu atmosfera w, w Polonii, mi trudno powiedzieć. Nie jestem tam, nie będę tego też oceniał. My koncentrujemy się na naszej grze, ale może rzeczywiście być, że będzie w drużynie Polonii jeszcze większa determinacja, żeby pokazać, że ten mecz, który został rozegrany w Gdyni, był jakimś przypadkiem i nie liczę na to, że tutaj Polonia przyjedzie do nas i będzie zdruzgotana, będzie załamana. Jestem przekonany, że wręcz przeciwnie, kto wie, czy taka porażka tego zespołu jeszcze bardziej nie zdenerwuje i będzie, będzie chciała pokazać tutaj piłkarską złość i zdobyć też punkty.
Mówiliśmy już o zawodniku, który dochodzi do składu, kogo nie ma.
Właściwie na dzień dzisiejszy ta sytuacja, jeżeli chodzi o kadrę, wygląda coraz lepiej, bo na początku tygodnia jeszcze lekki uraz miał Andrzej Niedzielan i Arek Radomski. Chory przyjechał właściwie z, z meczu reprezentacji Saidi i po tym meczu piątkowym w Podbeskidziu nastąpiło u niego lekkie osłabienie, dlatego między innymi we wczorajszym, przedwczorajszym dniu nie brał udziału w treningu. Dzisiaj już wyglądało to lepiej, ale też nie brał udziału sto procent w zajęciach. Został trochę wcześniej odesłany do szatni i właściwie dziś, na dzień dzisiejszy wygląda tak, że tylko Stewart i Żołądź to są zawodnicy, którzy na pewno nie będą brani pod uwagę na mecz z Polonią.
Panie trenerze, ta absencja Suarta szykuje się znowu na dosyć dłuższą, bo już bardzo długo nie grał.
A jeszcze myśl.
Nie, nie, widzę, że już tutaj codziennie ma zajęcia z, z fizjoterapeutą, ma swój program, który wykonuje. Widzę, jak biega, biega z dnia na dzień coraz lepiej yy, i, i już nie utyka na tą, na tą nogę. Wygląda to po prostu, że idzie to w dobrym kierunku. Nie chcę tutaj teraz określać, bo nie jestem lekarzem, chociaż w Polsce wszyscy się znają na tym. Ja nie będę wchodził w te, w te dziedziny. Tutaj mam pełne zaufanie do naszych lekarzy i do, do naszych, do naszych masażystów, którzy robią wszystko, żeby jak najszybciej dotrzeć. Czy będzie to, załóżmy, na mecz pucharowy z Ruchem Chorzów, czy dopiero na mecz na przykład ligowy, mi trudno powiedzieć. Na pewno pewne rzeczy musi nadrobić, bo to nie jest tak, że zawodnik, który trzeba powiedzieć już od, zdaje się, pięciu tygodni nie bierze udziału w nawet, no to mniej więcej tak jest.
Od sierpnia, początku sierpnia.
No to już jest więcej, sześć.
To jak już mówię, trenerze, listopad prawie był.
No, no nie, no pół, pół października, dwudziesty, no załóżmy sześć, osiem tygodni, to na pewno jest długi czas, żeby, na pewno ciężko jest, żeby pewne rzeczy nadrobić, ale widzę, że ambitnie trenuje, ambitnie podchodzi do, do sprawy, no i Czy będzie to jakaś alternatywa od pierwszych minut, czy, czy w trochę innym kierunku? Trudno mi to odpowiedzieć. Ja bym się cieszył, żebym go zobaczył w końcu na tle drużyny w treningu i wtedy mógłbym ocenić, czy zawodnik jest na tyle przygotowany, zdolny do gry.
Skąd te, co to za kontuzje były Radomskiego i Niedzielena?
No, były drobne, drobne pomeczowe, tak, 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 tak.
A po meczu, tak? Jeszcze po meczu, tak?
To...
A jakie wnioski, trenerze, bo to widzę...
A jeszcze panu Nykiel wypada za kartki.
I, a tak, dziękuję bardzo, to tak.
To już
Mam jeszcze też kilku zagrożonych. Krzysiek też, też nie może grać, dostał czwartą żółtą kartkę w Bielsku i w tym meczu nie może wziąć udziału.
Panie trenerze, ale po, poprawia się sytuacja poprzez dojście Aleksa, poprawia się sytuacja w ofensywie. Tylko tak, na jakiej pozycji go pan widzi? Bo on był próbowany tutaj już na, na przeróżnych, no w bramce nie był, ale <laughs> jaka jest pana opinia o
Wszędzie. Tak. Ja panu, ja panu powiem tak, no, obserwując to wszystko, to też mam podobne zdanie jak ma pan, że był próbowany na różnych, na różnych pozycjach. Nie wiem, czy jest to na tyle zawodnik uniwersalny, że potrafi sobie, potrafi na każdej z nich sobie poradzić. Ja dzisiaj, dzisiaj to była pierwsza gra na treningu, gdzie bardziej na niego zwróciłem uwagę, no bo jednak człowiek zwraca uwagę bardziej, wiedziałem, że jest w jakimś sensie zawodnikiem, z którego i tak nie mogę korzystać, też był rzucany na różne pozycje, dlatego między innymi dzisiaj, tak jak tutaj pan zauważył, zaczął po lewej stronie, ale to nie znaczy, że może grać na, na i grał na prawej, i grał <laughs> w środku, grał prawie wszędzie. Na pewno będę z Aleksem jeszcze też na ten temat rozmawiał, bo to jest, musi mi trochę opowiedzieć, jak gra w reprezentacji, bo się jednak okazuje, że w tej reprezentacji chyba należy do pierwszoplanowych postaci tej, tej drużyny. Strzelił, z tego co wiem, cztery bramki w eliminacjach Mistrzostw Europy. Patrząc na Mołdawię, to trzeba powiedzieć, że na pewno nie jest to zły wynik. Okej, załóżmy, że dwa zwycięstwa San Marino, ale zawsze to jest mecz międzypaństwowy, zawsze to jest mecz na arenie międzynarodowej i każda bramka, myślę, zawodnika w reprezentacji to jest coś naprawdę specyficznego, to jest coś fajnego. Ja myślę, po to się trenuje, żeby, tak jak my tu patrząc z perspektywy naszej reprezentacji, grając w koszulce z orzełkiem na piersi, można cieszyć się ze strzelonej bramki, bo to są naprawdę niezapomniane momenty. Dlatego jest to fajna sprawa, że akurat Aleks w tych meczach mógł grać, że nie stracił tego rytmu meczowego, że miał rytm treningowy. To jest, to było wiadomo, bo my zrobiliśmy jemu, jemu program, on ten program realizował, ale y, jednak te mecze w reprezentacji y, na pewno też mu jakoś pomogły, żeby utrzymać pewien rytm meczowy. Jest to na pewno na tyle doświadczony zawodnik, który jest w stanie praktycznie od samego początku, bez wielkiego rozbiegu wchodzić, wchodzić w mecz i, i na pewno jest przygotowany do gry w pierwszej jedenastce. Czy zagra, to się okaże w poniedziałek. A na jakiej pozycji też.
Panie trenerze, Panie trenerze, ja chciałbym zapytać o Kalona, bo o niego była wielka walka w tego lata, żeby sprowadzić go tutaj do Krakowa. Miał być następcą Mateusza Klicha, głównym rozgrywającym. Tymczasem się okazuje, że gra na skrzydle, bo najszybciej z wszystkich biega. Czy on faktycznie nie mógłby być tym środkowym? Czy te jego predyspozycje fizyczne w bieganiu są jakby ważniejsze od może ewentualnego rozgrywania tych piłek? Jak to jest z nim?
Dzisiaj jest po prostu tak, że poprzez to, że wrócił Aleks, mamy większą alternatywę na tych, na tych pozycjach, bo mamy Wiśniakowsa, mamy Straussa, mamy Kalona, mamy Saidiego, mamy yy, Aleksa, tak, bo też nie, czy już go wymieniłem, mamy yy, tutaj yy, sześciu, pięciu, sześciu zawodników, którzy akurat na tych pozycjach y, mogą grać. No muszę dokonać, Bartek Dudzic też nie można, nie można go zapomnieć i mamy na pewno jakieś alternatywy. Jak przyszedłem tutaj, to było to trochę ograniczone. Dzisiaj to wygląda już, już trochę lepiej. Oczywiście też znam, znam poprzez trening i poprzez mecze tych chłopców też lepiej. Dlatego między innymi jest to powód tego, że kto wie, czy gdzieś tam nie będzie trzeba spróbować z tym Tamirem, gdzieś tam jeszcze jakiejś takiej środkowej, środkowej strefie. Ale po to są treningi, po to tutaj jesteśmy, żeby pewne rzeczy spróbować. A że ma potencjał szybkościowy, to wiemy o tym doskonale. I, i mm, w niektórych sytuacjach nam go pokazał, w niektórych się trochę gubił, ale jest to młody chłopak yy, i, i myślę, że warto też mu dać szansę, jak zresztą każdemu yy, innemu naszemu zawodnikowi.
A ma pan pomysł, jak odblokować Van der Biezena?
Ja myślę, że tutaj powinniśmy do tej sytuacji, jeżeli chodzi o Kuna, trochę inaczej podejść, bo jednak jest to zawodnik, który trochę późno, później też przyszedł, zdaje się tutaj do Cracovii, z tego co wiem, trochę też to trwało, nie przeszedł kompletnego okresu przygotowawczego, bo gdyby tak rzeczywiście było, to wszyscy by tak robili, że przychodzili sobie przed pierwszym meczem bez okresu przygotowawczego i by wszyscy grali. No tak po prostu nie jest. Pewną pracę trzeba po prostu wykonać i, i na pewno jest to zawodnik bardzo ciekawy, jest to zawodnik, który wkłada ogromnie dużo energii w trening. Na dzień dzisiejszy ma jakiegoś takiego pecha, że te sytuacje, które stwarza, nie wykorzystuje, ale to też pewnie związane jest z tym, że gdzieś tam na koniec brakuje trochę, trochę tlenu, brakuje tej ostatniej koncentracji i konsekwencji. Dlatego mm, y, ja jestem przekonany o tym, że będzie on z tygodnia na tydzień lepiej wyglądał, a wie pan, żeby przełamać tą passę, to jest najprostsza rzecz, strzelić bramkę. Tą pierwszą.
To jeszcze zapytałem może o tych dwóch Litwinów, dwóch lokasów. Szkoda, że żaden z nich nie ma na nazwisko Barrios, no ale może coś więcej do, do nich.
Ani Podolski.
No właśnie. Co oni chcą?
Pojechali do domu.
Dlaczego? Aha, no właśnie.
To gdzie Cracovia ma w tej chwili, panie trenerze,
Znaczy nie będzie ciągu dalszego już z nimi?
Pojechali do domu.
Aha.
gdzie Cracovia ma większe w tej chwili pana zdaniem problemy? W obronie czy właśnie tutaj w ustawieniach ofensywnych?
Naszym problemem jest, że mamy za mało punktów.
Panie trenerze,
Powinniśmy mieć więcej. Walczymy o nie.
w poniedziałek drużyna wyjdzie z nastawieniem defensywnym, żeby zdobyć chociaż jeden punkt wreszcie na swoim stadionie, czy też walka o trzy punkty, nastawienie ofensywne?
Wie pan, ja często wyznaję taką zasadę, żeby zrobić drugi krok, trzeba zrobić najpierw ten pierwszy. I nieraz by, trzeba być zadowolonym z tego, że się zrobiło jeden punkt, a nieraz mecz się tak układa, że, że, że zdobywa się trzy punkty i pewnie mecz będzie jakoś tak przebiegał. Myślę też ze strony Polonii. Nie, że rzucą się na nas hura, będą starali się też najpierw jakąś stabilizację zdobyć. My wiemy, że jaki jest nasz bilans, nie powiem dalej. I dlatego, dlatego między innymi jaką przyjmiemy tutaj taktykę, to ja nie chciałbym z tego miejsca panom o tym mówić, czy będziemy grali bardziej w defensywie, czy zagramy hura, piłkę do przodu, ale na to mam trochę czasu i na pewno zdecydujemy się na jakiś wariant. Fakt jest, że tak jak to powiedzieliśmy, że nieraz trzeba być zadowolonym z tego, że jest jeden punkt, została pewna pasa też przerwana. Nie wybiegamy aż tak daleko tutaj w przyszłość i, i, i myślę, że w naszej sytuacji każdy punkt, który będzie zdobyty, jest niesłychanie ważny.
No i można też powiedzieć, że punkt zdobyty to porażka Cracovii, panie trenerze. Porażka Cracovii w sytuacji obecnej punktowej.
Mhm. Ma pan prawo tak uważać, ale ja nie powiedziałem, że ja będę grał o remis.
Nie, ja wiem, ja wiem, ale ja bym to tak traktował, że to
Różne są szkoły,
Może
jest porażka.
panie.
to już mamy artykuł.
Nie, po meczu, po meczu możemy sobie powiedzieć, nie, że na przykład...
A widzi pan, aha, to, a ja to powiedziałem. W zależności od sytuacji, jak przebiega mecz. Ale już wiem, jaki będzie pana, w pana gazecie tytuł we wtorek.
Ale myślę, że... Tak.
<laughs> Przy remisie.
Tak, tak. Nie, ale nie rozumiem z tego, że nie ma żadnego nastawienia na jakieś, to co kolega tu zadał pytanie, gry na remis na przykład przed meczem.
Oczywiście, że nie. Oczywiście, że każdy mecz gramy o zwycięstwo. Ja to też powiedziałem, że, że tak samo przed meczem w Bielsku graliśmy o zwycięstwo, jak to w każdym jest. Tylko nieraz się tak po prostu mecz układa, że trzeba być z jednego punktu zadowolonym, a nieraz się zdarza, że właściwie się nie zasłużyło na zwycięstwo i mecz jest wygrany. I wszyscy mówią, że szczęśliwe zwycięstwo i się cieszą.
Jagiellonia byłaby zadowolona z remisu z Wisłą, nie? A przegrała, nie?
Też w takich dziwnych okolicznościach.
No.
Ciekawe, czy sędzia też do Ciechanowa
No. No tam.
coś będzie musiał zapłacić. <laughs> Proszę to wyciąć. <laughs>
Panie trenerze, niewiele brakło chyba, żeby pan pracował w Polonii Warszawa kilkanaście miesięcy temu, tak? Czemu?
Nic nie wiem na ten temat.
No ale była oferta, pan, pan podobnoż.
Kto to powiedział?
No, artykuły takie się pojawiały.
A czy ja to powiedziałem?
Tego nie pamiętam.
A jakie są gdybania, to, to, to już nie mój problem.
Ale nie było takiego tematu kiedyś?
Nie, nie było nigdy.
A zna pan się z Włodkiem Lubańskim? Osobiście, czy nie?
E, tak, spotkaliśmy się w dwa tysiące szóstym roku w Dortmundzie na meczu Polska-Niemcy, jak komentował mecz łącznie razem z Grzegorzem Mielcarskim i z, z Darkiem Szpakowskim.
To jakie są, panie trenerze, najsłabsze punkty i najmocniejsze tej Polonii obecnej?
Myślałem, że pan spyta się Lubańskiego.
Czy już poprowadzi zespół, tak?
A to pan powiedział.
No.
Yy, Nie będę na ten temat rozmawiał, ponieważ czekam też na płytę z meczu wczorajszego. Zobaczę, jak, jak ta drużyna wczoraj się zaprezentowała na tle pewnie bardzo mocno walczącej Arki. Oglądałem mecz ze Śląskiem, oglądałem mecz z Górnikiem i te przemyślenia zostawię na razie sobie.
A chciał pan mieć takiego nadtrenera w klubie? No, zwał jak zwał, ale no, jakoś tak to chyba wygląda w pewnym sensie.
Myśli pan o, o Lubańskim?
Lubański. Znaczy nie wykluczył, że może na ławkę trenerską jeszcze wróci.
Tak? Oj, no nie wiem, ja w każdym...
No nie ma papieru chyba w ogóle.
Ja, wie pan co, to jest sprawa Polonii Warszawa. Ja nie chciałbym po prostu w to wnikać, a, a są pewne struktury w klubach, które, które czy właściciele, czy zarząd klubu ustala yy, i ja wiem, co ja mogę powiedzieć na ten temat. Jeżeli ktoś to tam zaakceptował, ktoś takie coś zrobił, to ma to pomóc, to, to dlaczego nie? Yy, każdy, myślę, pozytywny yy, impuls, pozytywna historia, która miałaby pomóc drużynie, jest na pewno dobra.
A propos relacji w klubie, był jakiś gorzki S M S po Bielsku Białej od prezesa Filipiaka?
A dlaczego gorzki?
No bo nie, nie wygraliśmy tego meczu.
A.
Prezes był tam chyba, nie? Był prezes?
Bo po Zabrzu był S M S z gratulacjami,
Prezes był na, prezes,
Ale prezes był na meczu.
to wiemy.
prezes był na, prezes był na meczu.
To może mógł powiedzieć osobiście.
No tak, ale czy jakoś się kontaktował z trenerem?
Tylko mieć S M S.
Ja muszę sprawdzić w komórce.
Jeszcze jakieś pytania, panowie?